Mija 36. rocznica powstania Solidarności. 31 sierpnia 1980 roku w Stoczni Gdańskiej podpisano porozumienie między Komisją Rządową a Komitetem Strajkowym. Porozumienia sierpniowe oraz powołanie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność były początkiem przemian, które w 1989 roku doprowadziły do obalenia panującego w PRL ustroju.
Gdyby nie Solidarność, to obawiam się, że bylibyśmy w takiej sytuacji, jak dzisiaj jest Kuba czy Korea Północna. A więc dzięki Solidarności. Dzisiaj możemy mówić, że jesteśmy w wolnym kraju, chociaż wtedy nawet o tym nie marzyliśmy, że to będzie tak szybko. Dzisiaj możemy układać sprawy według naszych wysiłków i woli. Nawet jeśli nie jesteśmy zadowoleni i mamy do tego prawo, ale to są nasze wybory, być może złe wybory, ale nasze. I to jest wielka wartość.
Minęło 36 lat. Problemy tamtych czasów zastępowały nowe, inne. Dziś przed Solidarnością nadal stoi wiele wyzwań i ważnych spraw społecznych do załatwienia.
Kilkanaście tygodni temu panie pracujące w wielkich sklepach, w supermarketach zwróciły się do naszego związku z taką oto prośbą. Chciałybyśmy chociaż jedną niedzielę mieć wolną. W ogóle niedzielę chciałybyśmy mieć wolne dla rodziny. Bo nawet jeśli otrzymujemy dzień wolny za niedzielę, to jest to poniedziałek, środa, piątek, wszystko jedno, ale wtedy nie jesteśmy z rodziną, bo dzieci są w szkole, a mąż w pracy. Jedyny dzień, tak jak w całej cywilizowanej Europie, to jest niedziela. Dlatego też zebraliśmy podpisy, odpowiednią ilość. Wczoraj już było 200 tysięcy, a wystarczy 100. Aby parlament zajął się ograniczeniem, dla jasności nie zakazem, ograniczeniem handlu w niedzielę właśnie po to, aby dać możliwość spędzenia czasu z rodziną i w sposób, jaki ta rodzina po prostu wybierze.
W ramach obchodów przypadającego 31 sierpnia Dnia Solidarności i Wolności w Kielcach o godzinie 17.40 zostaną złożone kwiaty przed tablicą upamiętniającą powołanie związku na skwerze imienia Stefana Żeromskiego. Następnie o godzinie 18 w Bazylice Katedralnej odbędzie się msza święta w intencji Ojczyzny i Solidarności sprawowana przez biskupa kieleckiego księdza Jana Piotrowskiego. Po modlitwie kwiaty złożone zostaną przed pomnikiem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki.